Siemano, siemano ziomeczki, witam serdecznie w nowym roku i tak sobie pomyślałam, że w styczniu postaram się zrobić e, takie filmiki em, bardziej motywacyjne, powiedzmy, jakby opisujące takie pewne zachowania, które ja wprowadziłam niedawno, które są związane z moimi postanowieniami noworocznymi i może dla kogoś będzie to w jakiś sposób interesujące, ciekawe i jakoś tam, no cóż, może coś po prostu znajdziecie tutaj dla siebie. E, I pomyślałam, że na start dzisiaj ruszymy z medytacją. Też na pewno o tym wspominałam i było to mówione w takim filmiku o moich nawykach. Jakby te rzeczy, które będą poruszane na przestrzeni właśnie kolejnych filmików, to będą na pewno związane właśnie z tymi rzeczami, które zaczęłam robić stosunkowo niedawno i jestem jakby dopiero początkującą na tej drodze, chociażby medytacy- medytacyjnej. Ale też mi się wydaje to ciekawe właśnie z takiej perspektywy osoby, która dopiero zaczyna, która jeszcze tak nie wie, o co chodzi, ale już ma tam pewnego rodzaju obserwacje, więc no cóż, mam nadzieję, że to będzie dla kogoś ciekawe, interesujące, pomocne i w ogóle. I tak, jeśli chodzi o medytację, to to jest taka rzecz, która jest coraz bardziej popularna i już nie tylko w takim zachodnim internecie, że tak powiem, tylko coraz więcej osób tak po prostu w najbliższym otoczeniu wie, o co chodzi, próbowało, jakby nie jest to już aż takie, takie dzikie, powiedzmy, jakie było parę lat temu, ponieważ ja już tam kiedyś medytację próbowałam. Wtedy to było z aplikacją, z Headspace, którą mogę w ogóle serdecznie polecić, bo ona wiem, że cały czas jest, działa, ma się świetnie, ma mnóstwo zwolenników, którzy wykupują te późniejsze, powiedzmy, abonamenty. Niemniej jednak ten taki trial pierwszy trzydziestodniowy jest za darmo i bardzo polecam go spróbować, jakby od niego w ogóle zacząć, jeśli jesteście zainteresowani tematem, ponieważ mi to bardzo pomogło i jakby no nie wyobrażam sobie teraz, nie wiem, przez pół godziny chociażby nawet, albo więcej, w ogóle nie mając żadnego doświadczenia i nie robiąc tego nigdy wcześniej, położyć się na podłodze i starać się nie myśleć o niczym, nie? Tak powiedzmy, w uproszczeniu. Więc jakby ta aplikacja bardzo ładnie pomaga i warto byłoby z niej skorzystać, więc dla wszystkich zainteresowanych tę polecam. Jest wiele innych, więc po prostu sobie możecie obczaić te różne inne, ale ja ich nie próbowałam, tylko tą Headspace, a teraz robię sama jakby bez żadnych pomocy, że tak powiem, um, takie medytacje swoje krótkie, codzienne, więc tylko tego Headspace'a mogę Wam polecić. No i jeszcze a propos polecajek, to na pewno polecę Wam również Matta D'Avella i jego filmik właśnie o tym, um, o, to on też mówił o medytacji, bo on robi takie całe jakby serię mm, rzeczy, które robi przez trzydzieści dni i robi o tym filmiki po prostu o jakichś takich różnych nawykach fajnych, właśnie zdrowych rzeczach i w ogóle, które można wprowadzić do swojego życia. Bardzo popularne filmiki i super, po prostu sam ziomek prowadzi świetnie ten kanał, więc w ogóle serdecznie go polecam i postaram się również podlinkować ten konkretny filmik, który mam na myśli, na dole. No i cóż, przechodząc jakby do jakichś takich powiedzmy konkretów, ja zaczęłam medytować jakby ponownie teraz, prawie miesiąc temu dosłownie. Z perspektywy tego, jak nagrywam, to jest praktycznie miesiąc. Mam nadzieję, że do czasu, gdy wy będziecie słuchać ten, tego podcastu, to już będzie trochę więcej.
I cóż, i jakby to też było moim postanowieniem noworocznym, żeby właśnie tą medytację wprowadzić na codziennie swojego życia. W takim wydaniu niekoniecznie, że codziennie ma być to godzina czy coś w tym stylu, tylko raczej jakby te, według tego, jak czuję, że potrzebuję, jak chcę to zrobić, ale żeby to było codziennie. Więc to jest jakby mój plan i jakby ja się tak w ogóle taką zasadą wy... kieruję, powiedzmy, w robieniu różnych rzeczy, które są dla mnie regularne, że po prostu czuję się, że mogę zrobić więcej, to zrobię więcej, a jak nie, to zrobię mniej, ale chodzi o to, żeby robić coś codziennie i sukcesywnie i systematycznie, więc tak to również wygląda w tym przypadku. I ta medytacja mi tak weszła te parę tygodni temu tak dosyć naturalnie w taki mój system dnia. Przy okazji Wima Hofa, jego tam systemu oddychania, jakichś takich też jogowych rzeczy, które wcześniej miały miejsce. Zaczęłam też sobie czytać książkę Yoga i Ayurveda, jakiegoś Bartosza Niedźwieckiego chyba, ale strzelam. Postaram się podlinkować tę książkę, ale ja jeszcze jej nie przeczytałam jakoś super dużo, więc nie chcę tutaj też robić jakichś spoilerów czy coś, bo jeszcze nie wiem sama do końca w stu procentach o co kaman. W każdym razie całkiem ciekawa propozycja. Ale ogólnie jakby w moim przypadku ja nie biorę sobie tych wszystkich wschodnich właśnie ajurwedy, jogi i tych różnych powiedzmy wschodnich praktyk jako całość kulturowa, którą chciałabym przyjąć właśnie w całości w swoje życie. Dla mnie tam jakby w tych jakich, takich różnych właśnie wschodnich powiedzmy kulturach, właśnie w tej książce chociażby te rzeczy, które tam były wspomniane, one są ciekawe, są interesujące, warto się z nimi zapoznać, jakby zdawać sobie sprawę, o co chodzi, bo też jakby Ayurveda i to wszystko jest coraz bardziej popularne i fajnie byłoby po prostu mniej więcej wiedzieć. Znaczy nie, nie z tego względu, że to jest popularne, tylko po prostu, żeby jakby mieć blade pojęcie o w ogóle świecie i o różnych rzeczach, które się na nim dzieją, to bardziej z tego względu, ale to jest dosyć interesujące. Dla bardzo wielu osób się to sprawdza, też takich żyjących w naszej zachodniej kulturze, które jakby przyjmują w całości właśnie te, te zachowania wschodnie, tak to ujmuję. I jest to super i jakby czemu nie, więc warto się zapoznać z tym samym tematem. I ja też jakby sobie tę książkę kupiłam z takim zamysłem i mimo, że przeczytałam dopiero trochę, to wiecie, jest tam sporo rzeczy, które jakby są warte interesujące i jakby wprowadzam je tak powolutku w swoje życie, ale jakby tak ogólnie wszystko jako całość, no to ja sobie nie wyobrażam mieć tego jakby stwarzać tego jakby wielką częścią ważną swojego życia, tylko jako takie biorę te po prostu pojedyncze elementy i narzędzia, które są dla mnie przydatne, jako taka codzienna praktyka, żeby one mi pomogły w jakichś takich moich innych celach i zachowaniach. I tyle. Więc jakby ja do medytacji podchodzę bardzo podobnie. Dla mnie to nie ma być, wiadomo, to nie jest dla mnie religia i nic, tylko takie narzędzie, żeby mm, troszkę mieć lepsze skupienie, żeby być bardziej, yy, jak to się mówi, w teraźniejszości present, czyli co, bardziej obecną w, w swoim takim życiu, życiu codziennym wręcz. I właśnie medytacja jakby jest opisywana różnymi słowami przez różne osoby i dla każdego znaczy mniej więcej coś innego. Jakby to też dosyć jest fajne, że nie jest to tak w stu procentach oczywiste, czym ona jest tak naprawdę i co może ci dać. Chociaż mówi się o dosyć podobnych efektach końcowych, to dla, że tak powiem, jakby de- definicja przybiera różne form, formy, dla, tak mi się wydaje, dla różnych osób. I bardzo często mówi się o tym, że medytacja jest po prostu takim stanem, w którym w ogóle o niczym nie myślisz. Często też się mówi o tym, że to jest taki jakby stan, gdy mm, te myśli po prostu jakby jesteś, siedzisz na brzegu rzeki i te, w tej rzece są myśli, które jakby ty, one jakby sobie płyną, a ty jakby spoglądasz na nie z tej zewnętrznej swojej, z tego punktu bycia na brzegu rzeki, jakby pozwalasz im dalej przepłynąć, no jakieś takie różne tego typu rzeczy, jakby wydaje mi się, że wszyscy mają pośrednio rację, bo tak naprawdę to na przykład w moim przypadku wygląda to tak, że jak położę się na, na macie yy, rano albo wieczorem, w sumie też zależy, i jakby zaczynam sobie taką swoją medytację, to dla mnie takim goalem jest właśnie to, żeby za bardzo nie myśleć, żeby te myśli wyłączyć, bo im więcej tych myśli wchodzi mi do głowy, tym bardziej wiem, że w sumie przydałoby mi się, e, przydałaby się ta medytacja, żeby ją zrobić. Tak samo jak z rozciąganiem, nie? Jak się nie rozciągasz w ogóle i wszystko cię bardzo boli, to znaczy, że tym bardziej to rozciąganie było ci potrzebne. No i tutaj wydaje mi się, że jest podobnie jakby takie rozciąganie swojego umysłu pod względem właśnie myślenia, ale to bardzo jest fajne względem tego, by skupić się na swoim oddechu, na swoim ciele, jakby na takim, takich fizycznych aspektach swojego ciała i można wtedy bardzo ładnie jakoś zauważyć też jakieś pewne niedogodności, powiedzmy, w tym, jak się czujecie, być może, być może czegoś nie zauważyliście wcześniej, a się okazuje, że nie wiem, na przykład ja też zauważam przy tej medytacji jakieś takie swoje drobne mankamenty względem, że tak powiem, kwestii fizjoterapeutycznych, powiedzmy, czyli na przykład to, że mam jedną łopatkę trochę wyżej, że jedno biodro mi bardziej rotuje, jakby jedna stopa mi bardziej naturalnie opada na prawo, że coś tam mi w kręgosłupie niewygodnie mi się siedzi, wiecie, takie pierdoły, jak jakiś taki stary piernik mówię generalnie, ale chodzi o to, że jakby łatwiej jest zauważyć tego typu rzeczy takie fizyczne właśnie w momencie, gdy po prostu leżysz na podłodze i jakby nie robisz nic innego, tylko jesteś skupiona w stu procentach na sobie i na tych takich swoich myślach albo właśnie ich unikaniu. I takie rzeczy też można zauważyć, więc z takiego praktycznego względu to też jest dosyć ciekawą rzeczą. Ale generalnie to głównie chodzi oczywiście o umysł i o stan, stan umysłu jakby i takiego oczyszczenia, które medytacja zapewnia. I mi póki co, po tym praktycznie miesiącu właśnie medytacji, zauważyłam, że znacznie poprawiła się koncentracja. I tutaj jakby mam na myśli taką koncentrację w ciągu dnia na pracy. Nie wiem, jak słuchasz jakiejś tam, nie wiem, muzyki, czytasz książkę, możesz jakby lepiej skupić na niej i jakby te myśli trochę mniej odpływają. To też oczywiście zależy od dnia i tak dalej, ale wydaje mi się, że ogólnie jakby tak, gdyby to tak wziąć, to tak, ta cała koncentracja jest jednak troszeczkę lepsza, więc pod tym względem na pewno widzę znaczną różnicę. I jakby taką super rzeczą, którą jakby medytacja ci zapewnia, jest to, że bardziej odnajdujesz się w czasie rzeczywistym, że mniej jakby wychodzisz myślami w przyszłość, czy tam w przeszłość, w jakieś tam myśli, jakieś tam analizy, ciągłe plany dnia, ciągle trzeba coś zrobić, ciągle myślisz o tym, co musisz zrobić i tak dalej, a ja do tego mam totalnie tendencję jakby do pisania list i do tego, że właśnie coś tam muszę zrobić i tak dalej, jakby cały czas jest się w takiej myśli mm, przyszłościowej, powiedzmy, akurat ja mam takie tendencje, a medytacja potrafi bardzo ładnie e, sprowadzić cię na ziemię do obecnego momentu, co jest naprawdę niesamowitą rzeczą. Jakby też się mówi o tym, takie, takie mi się przypomnie, przypomniał mi się taki cytat, nawet nie wiem szczerze mówiąc skąd, że nie można y, stać się szczęśliwym, można tylko być szczęśliwym. I jest takie coś w tym, że jednak szczęście odczuwa się jako taki stan y, w tu i teraz. Nie możesz jakby odczuwać szczęścia względem przyszłości, bo ono będzie jakby jakimś tam marzeniem, wyobrażeniem sennym i nie będzie prawdziwe. Tylko jakby twoje obecne uczucia są prawdziwe w obecnych czasach, w obecnej sytuacji. I jakby medytacja mi dała takie, takie poczucie właśnie lepszego bycia tu i teraz. Jakby zauwa- zaczęłam zauważyć trochę więcej szczegółów, nawet jak u siebie, nie wiem, będąc dzisiaj w pokoju, zaczęłam zauważyć jakieś, nie wiem, ornamenty na, na jakieś takie detale na, na meblach, których nie widziałam nigdy wcześniej, które są ze mną od wielu lat. Zaczęłam, nie wiem, jakoś tak nawet pić kawę czy herbatę z większym skupieniem i skupiać, jakby tak bardziej odczuwać ich smak. Mimo że to może tak brzmi trochę głupio, to naprawdę to jest rzecz, która, na której warto spróbować i, i wydaje mi się, że jakby takie właśnie skupienie na bardziej mm, obecnym momencie i takim tu i teraz jest kosmiczne i jakby to jest coś, dlaczego warto się totalnie, warto spróbować i jakby zobaczyć, czy to coś komuś by dało, bo wiadomo, każdy może mieć inne doświadczenia z tego typu zachowaniami, ale ja właśnie, dla mnie najważniejszą rzeczą jest to skupienie na tu i teraz, jakby takie życie w teraźniejszości w większym stopniu, bo to nie jest oczywiście jakieś tam sto procent, ale widzę, że po prostu bardziej się skupiam na tym, co robię teraz, jakoś tak mam też, dzięki temu ten, ten czas też mi się trochę mniej rozmywa, jakby um, mam większą świadomość przepływu czasu y, i w związku z tym jakoś tak bardziej się potrafię zebrać sobie i jakby zrobić te rzeczy, które są do zrobienia, powiedzmy, i jakby czerpać z tego większą przyjemność, ale z drugiej strony też być lepiej skupioną na tych, na tych rzeczach i jakby dzięki temu też um, czerpię z nich więcej po prostu, więcej, więcej z nich uczę, um, więcej mnie one dają przyjemności i jakby jest to naprawdę super. Tak też względem, nie wiem, siłowni czy jakichś takich tego typu rzeczy fizycznych bardziej. I w ogóle sobie fizycznie zdałam sprawę bardziej z tego jakby upływu czasu, że naprawdę dosłownie nawet jak sobie właśnie medytuję i sobie, zawsze sobie puszczam obok um, stoper, żeby mniej więcej sobie zdawać sprawę, czasomierz powiedzmy, o bardziej może tak, żeby sobie zdawać sprawę, ile czasu poświęcam na medytację. I ja praktycznie zawsze jakby biorąc ten, ten telefon do ręki, um, wiem, jaki tam czas będzie na tym, na tym ekranie. Więc to jest naprawdę wow, super i jakby bardzo jest taka to, wydaje mi się, przydatna umiejętność na wielu, na wielu płaszczyznach i jakby sam aspekt tego, jak fajną relaksację daje ci poczucie takiej, po takiej medytacji Bo na przykład kiedyś ja tak miałam, e, szczególnie w liceum, jak byłam dosyć mocno zarobiona, że e, byłam bardzo zmęczona i miałam takie też spadki energetyczne popołudniowe, że nawet w którymś momencie musiałam sobie robić takie krótkie drzemki, drzemki, bo w przeciwnym wypadku by w ogóle była jakaś masakra. Ale często tak jest, że jak już się jest zmęczonym po prostu jakimś tam po pracy i w ogóle takim wyuzytym i takim beznadziejnym, to ym, po prostu siada, siada się przed komputerem, przed telewizorem i tak się bezmyślnie patrzy w ekran przez dwie trzy godziny. I de facto wcale się nie jest jakoś tam bardziej odprężonym, przynajmniej na pewno nie mentalnie. Yy, I jakby ten czas po prostu tak mija bez sensu. A y, dla mnie właśnie ta medytacja jest dużo bardziej skuteczna, jeśli chodzi o takie odprężenie, rozprężenie, uspokojenie myśli, niż jakieś takie właśnie, nie wiem, bezmyślne przeglądanie Instagrama czy coś w tym stylu, tak dla relaksu i odpoczynku. I naprawdę to jest niesamowite, jak bardzo jest się odprężonym umysłowo. Mimo że to jest, nie jest wcale takie łatwe, po prostu, bo to nie jest tak, że po prostu sobie leżysz na podłodze przez dziesięć minut, chociaż to samo w sobie jest również pożyteczne, to naprawdę jakby samo takie uczucie oczyszczenia i jakiegoś, jakiegoś takiego rozprężenia jest ekstra i jakby z samego tego względu też byłoby warto spróbować. Jakby, no cóż, wydaje mi się, że powiedziałam o wszystkich cechach i o wszystkim tym, co pozytywnego na przestrzeni ostatnich, no właśnie tygodni dała mi medytacja. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na przestrzeni kolejnych miesięcy, bo mam nadzieję, że to jest coś, co uda, uda mi się utrzymać w perspektywie cały rok. I właśnie plan nie jest taki, żeby, nie wiem, stosunkowo, systematycznie zwiększać ilość spędzanych minut na medytacji i jakby przechodzić z dziesięciu minut do dwóch godzin na koniec roku, bo to raczej nie jest jakby moim celem, tylko bardziej chodzi o to, żeby robić to codziennie, ale właśnie w zależności od tego, jak się czuję i jakby jak jest mi to potrzebne, jaka jest możliwość, to może to być pięć minut, może to być pół godziny i to już jest spoko, i jakby ja nie potrzebuję tego robić przez dwie godziny czy coś, chociaż takie doświadczenie być może byłoby całkiem fajne. Pojechać na jakiś obóz medytacyjny, gdzie tam się po sześć godzin siedzi w jednej pozycji. To było całkiem spoko i ciekawe w sumie, jak, ciekawe doświadczenie, ale dla mnie to jest po prostu takie narzędzie pomagające właśnie w skupieniu, w odprężeniu i w byciu teraz. Tak przede wszystkim w byciu teraz po prostu i w takim skupieniu na rzeczywistości mnie otaczającej obecnie. Więc tak. No, mam nadzieję, że to nie brzmiało zbyt górnolotnie, głupio i niezrozumiale i że komukolwiek było to przydatne. Dajcie znać, czy wy, czy w ogóle jakby medytację praktykujecie, praktykowaliście kiedykolwiek, jakby jakie są wasze doświadczenia na tym polu, bo to jest całkiem ciekawy temat naprawdę, przynajmniej dla mnie. Ja sama teraz jeszcze jestem takim początkującym, ale już coś tam, jakby się jakieś, jakieś tam benefity zebrałam z, z tej właśnie medytacji całej. No i co? I w sumie to tyle. To był pierwszy filmik z takiej serii self-helpowej, powiedzmy poradnikowej i, i w ogóle takiej śmiesznej w styczniu. Mam nadzieję, że jeszcze się uda parę takich filmików nagrać mi w niedalekiej przyszłości. Dajcie znać, jak to u Was z tą medytacją wygląda i być może dajcie mi też znać, jak tam Wasze postanowienia noworoczne, bo to jest w sumie najciekawsze a propos ostatniego filmiku, jak tam, jakie tam się uda, Wam udało, czy, że tak powiem, wymyślić fajne, którymi się, którymi się możecie podzielić. No i cóż, na tę chwilę bardzo dziękuję za, Wam za wysłuchanie i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.